Nie wiem, czy... Boję się o moich przyjaciół.
Ja też się boję o moje rodzeństwo. Opiekowałem się wami. Zawsze, kiedy rodziców nie było. A teraz zamordowani wszyscy zostali, no. Przez ten dziwny kabel, który robi cały czas atrapę, co my najbardziej lubimy.
Ja to bardziej lubię cukierki. A co wy lubicie, chłopacy? My lubimy... Ja lubię kocią miętkę. Dobrze. Dobrze, więc... Za chuj w przygodę!
Za chuj w przygodę! Tup, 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 tup. Cuksuś, chodź z nami. Tu, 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 tu.